Dzień dobry, witajcie. Zapraszam na kolejne czytanie, miesiąc wrzesień i czytanie dla osób spod znaku wagi. Zobaczmy, jakie energie będą chciały się pokazać, co będzie chciało być pokazane dla Was, kochani. O, dobrze, jedna nam <laughs> wypadła, chce się koniecznie pokazać ta karta. Więc tak, pierwsza energia główna miesiąca, energie, które będą wchodziły do Waszego życia. Obszar Waszego skupienia, obszar Waszych myśli. Ojej, ale lecą Wam te karty. Weźmy jeszcze jedną, obszar skupienia, obszar myśli. Następnie, co będzie dawało zadowolenie, co się uda, co ucieszy. Co będzie trudne, co będzie wyzwaniem tego miesiąca, co może się nie udać. Wasza energia, Wasza wibracja. Obszar serca, uczucia, związki, relacje i praca, kariera, finanse. Co tutaj w tej płaszczyźnie? Na dnie talii macie papieża, czyli jakieś sprawy związane z religią, sprawy związane z duchowością, sprawy związane z mm, podnoszeniem swoich kwalifikacji na taki poziom właśnie mistrza, na bardzo wysoki poziom. Będą, będą w tym miesiącu ważne, będą w tle innych wydarzeń rzutowały, rzutowały na to, jak ten miesiąc będzie wyglądał. Może pozyskiwanie jakichś nauk, jakieś też kursy, szkolenia, rozwój duchowy, sprawy związane z religią, sprawy związane z tradycją, sprawy związane z takimi zasadami będą bardzo ważne. Może będzie konieczność odwołania się do jakichś, wiecie, no, zasad, do tradycji. Sprawy związane z, z małżeństwem, ze związkami zalegalizowanymi będą też tutaj, będą też tutaj się pokazywały. Ta karta, która nam wyskoczyła, o no i właśnie, wyskoczyło nam cztery, cztery buławy, więc niektórzy z Was mogą nosić się z zamiarem wejścia w związek małżeński, mogą nosić się z zamiarem właśnie no, oświadczyn, czy będziecie oczekiwali na oświadczyny, czy właśnie będziecie planowali już to wydarzenie, tak, tych, tych zaślubin. I to będzie, to będzie tutaj miało, miało znaczenie w tym miesiącu i będzie się odbijało na tym, jak ten miesiąc będzie, będzie wyglądał. Miesiąc głów-, energia główna miesiąca to jest osiem denarów. osiem denarów mówi o pracy, mówi o też podnoszeniu swoich kwalifikacji, więc tak jak tutaj z tym papieżem, o wznoszeniu się na wyższy poziom, o pracy właśnie takiej, o takich codziennie wykonywanych czynnościach, które wznoszą nas na wyższy poziom, tak, w tym, co, co wykonujemy. I może się okazać, że będziecie mieli też jakieś dodatkowe zlecenia, jakieś no, ręce pełne pracy, ale też może być takie poczucie właśnie, takie poczucie, taka, taka, takie poczucie takiej codzienności, tak? Czasem, czasem osiem denarów jest to taka orka na ugorze, gdzie macie wrażenie, że dzień dnia robicie to samo, że wkładacie dużo swojej pracy, natomiast te efekty nie są takie do końca zauważalne. Może zetkniecie się właśnie z taką energią, czy z taką postawą z zewnątrz, tak? Że ktoś będzie przejawiał jakieś znużenie tą, tą codzienną pracą, tym codziennym właśnie, tymi codziennymi obowiązkami, tak? Tą codziennością. Ale bardziej to dla kogoś na pewno też, też ta energia może się tak przejawić, ale bardziej mam tutaj takie, razem z tą kartą papieża, mam takie poczucie, że macie możliwość i macie szansę i to właśnie miesiąc, energia miesiąca września Wam to przynosi, aby wznieść się na ponad to, co Wy robicie, tak? Aby wznieść się na wyżyny, tak? O tym mówi ta karta papieża, aby, aby właśnie stanąć, stanąć tutaj na podium, aby wznieść się ponad to, co robiliście do tej pory. Co w Waszej głowie? W Waszej głowie dziesięć dziesięć mieczy i dziewięć buław. Nie chcecie, wasza głowa nie chce przyjąć tego, że coś się skończyło. Wy nie ma, nie ma tutaj zgody, nie ma zgody na, na zakończenie jakiegoś tematu. Wy nie wyrażacie, nie wyrażacie zgody, aby przyjąć, że coś się zakończyło w taki sposób, w jaki się zakończyło. Jest w waszej głowie jakiś upór, jest w waszej głowie jeszcze jakaś taka determinacja, jest w waszej głowie jeszcze chęć, chęć, aby jeszcze zawalczyć o coś. Natomiast dziesięć, dziesięć mieczy to jest energia, która mówi, kochani, że game is over, tak? Że po prostu coś się zakończyło i im szybciej, im szybciej to zaakceptujemy, im szybciej... Ojeja, ale macie karty. I im szybciej zaakceptujecie ten koniec, tym lepiej dla Was. Natomiast Wy jeszcze tutaj się, Wy jeszcze w Waszej głowie jesteście w takiej, w takiej postawie z takiego poturbowanego wojownika, tak? Że Wy już przeszliście batalię, Wy jesteście, Wy jesteście już doświadczeni, ale jeszcze jest w Was chęć, aby stoczyć następną walkę, aby uratować, aby uratować sytuację. Więc w Waszej głowie jest niezwykły upór, niezwykła determinacja i niechęć przyjęcia, przyjęcia właśnie, że sprawy wyglądają tak, jak wyglądają i niechęć pogodzenia się z jakimś końcem. Nawet niechęć, nie, niemożność w waszej głowie, wy nie dopuszczacie w waszej głowie y, takiej ewentualności, że to już jest koniec. Dla was to jeszcze nie jest koniec i wy jesteście jeszcze gotowi, aby y, jeszcze podjąć walkę. Niezwykły upór, niezwykła determinacja, przywiązanie do jakiejś myśli, przywiązanie do jakiegoś projektu, przywiązanie do jakiejś idei.
Natomiast yy, dlatego powiedziałam, jak odkryłam sobie resztę tych kart, ale macie karty, bo w samym środku tutaj macie trzy wielkie arkana yy, i trzy niezwykle takie yy, no, mocne energie. To, co będzie cieszyło energia diabła, czyli robienie czegoś za wszelką cenę, nie odpuszczanie sobie, nie, nie, nie przyjmuję odmowy, tak? Ja wiem, o co walczę. Takie, i to daje Wam zadowolenie, więc jakiś, myślę, że jakiś sukces taką postawą odniesiecie w miesiącu wrześniu, tak? Tym, że nie ustąpicie, tak? Nie, nie ugniecie się. Myślę, że w tym miesiącu możecie właśnie też, co Wam da, co Wam da, co Wam da zadowolenie, to takie no, spuszczenie, spuszczenie z łańcucha, tak? Taka też cielesność, takie cieszenie się, cieszenie się takimi sprawami właśnie przyziemnymi, tak? Dobrze zjeść, dobrze się napić, jakieś właśnie taka cielesność, tak? Sprawy, sprawy takie seksualne. To będzie Wam dawało w tym miesiącu zadowolenie, to będzie, to będzie, to będzie dla Was też ważne w tym miesiącu, mam takie wrażenie, ale też taki to, że nie poddacie się kontroli. Też mam takie poczucie, że mogą przejąć nad Wami stery jakieś też takie, no nie, znaczy no niezdrowe, no, no niezdrowe też zachowania, ale z jakiegoś powodu będzie Was to cieszyło. Tak? Wy będziecie się rozkoszowali w, będziecie się rozkoszowali właśnie w, oddając się, oddając się jakimś nałogom, jakimś używkom. Będziecie mieli też poczucie, że właśnie, że, że wy kogoś kontrolujecie, że wy przejmujecie nad kimś kontrolę, nad kimś bądź nad czymś, tak? To niekoniecznie to musi być konkretna osoba, ale jakaś sytuacja.
Że będzie takie poczucie, że wy właśnie tym waszym uporem, tym wasz, tą waszą konsekwencją, tą waszą nieustępliwością, coś, co zdawało się, że jest nieuniknione, że jest już zamknięte, że jest skończone, że nie ma, że wy to utrzymacie jeszcze przy życiu. Nie wiem, na jak długo wam się uda to, kochani moi, utrzymać, ale jest, no i się tym cieszycie, tak? Karta diabła też w pozycji właśnie takiej pozytywnej mówi o tym, że no niezwykła pasja, tak? Będzie wami kierowała w tym, w tym miesiącu. Niezwykłe właśnie takie cieszenie się z tej przyjemności, z cielesności. Możecie być w tym miesiącu niezwykle też no, atrakcyjni pod względem fizycznym dla otoczenia i będziecie z tego bardzo, bardzo korzystać. Będziecie wiedzieli, jak osiągnąć swoje cele, tak? Niezależnie od tego, czy będą one, czy sposób, w jaki będziecie osiągali ten cel, będzie no, w takim ogólnym pojęciu moralności, moralny bądź niemoralny, tak? Wy dążycie do celu, nie biorąc jeńców. I was, was to cieszy. Odkrywacie, odkrywacie jakąś niezwykłą moc w sobie, tak? Odkrywacie, że, że, że możecie, że jacy wy jesteście właśnie mocarni, jak wy właśnie możecie. To, co będzie, to, co będzie trudne, to, co może się nie udać, to, co będzie wyzwaniem, tutaj macie kartę cesarza, więc kontrola. Sprawy mogą wymknąć się wam spod kontroli. Tak? Wprowadzenie, cesarz to jest władca, który do chaosu wprowadza porządek, tak? Zaprowadza porządek w swoim cesarstwie. I mam wrażenie, że nie będzie tutaj tego porządku, że nie będzie, nie będzie kontroli, nie będzie ładu, że sprawy mogą się wymknąć spod, spod kontroli. Też relacje z waszym partnerem, małżonkiem mogą być w tym miesiącu zachwiane, trudne. Może, Też takie właśnie odwoła-, od-, takie postępowanie zgodnie z, z tradycją, zgodnie z przyjętymi normami będzie, no nie będzie Wam po drodze z, z taką postawą w tym miesiącu. Może przez długi, długi czas właśnie tak postępowaliście, tak, że chcieliście być tacy bardzo akuratni, że chcieliście wszystko zrobić tak, jak należy, tak, w zgodzie właśnie z tym, jak zostaliście wychowani, w zgodzie z tradycją. A w tym miesiącu, w tym miesiącu nie. W tym miesiącu odwracacie się od tej tradycji. W tym miesiącu swoją energię kierujecie w inną stronę. Może dostrzega, jest jakieś przewartościowanie w Was, może dostrzegacie, że sposób działania, jaki wcześniej właśnie przyjmowaliście, w sposób właśnie w taką tradycyjny, tak, w strukturze, bo tutaj co nam wyskoczyła ta karta cztery buławy, tak, jest to czwórka i cesarz to też jest czwórka, tak, to jest struktura, to jest, są zasady, to jest, to jest taka codzienna rutyna, to są ruty, rytuały. Natomiast wam, wy się od tego w tym miesiącu odwracacie. To, to mam takie poczucie, że właśnie macie takie w sobie taki, takie, takie emocje, takie przekonanie, że to was zawiodło i że teraz wy będziecie postępowali inaczej. I następuje właśnie karta śmierci, następuje przemiana, tak? W głęboko, w głębokie wasze takie do, najgłębsze struktury się przemieniają. Wy odchodzicie od sposobu, sposobów postępowania, które były wcześniej i przyjmujecie nową, no, nową postawę. Czy lepszą? Nie wiem. <laughs> To też Wy będziecie musieli ocenić to z perspektywy czasu. Natomiast karta śmierci mówi o tym, że jesteście w głębokim procesie przemiany, w głębokim procesie zmian i nie będzie już powrotu do tego, co było. Macie tutaj tą kosę i ścinacie głowy, tak?
Czyli to, co, to, co nie funkcjonowało, bądź w waszym odczuciu nie, nie zadziałało satysfakcjonująco was. Odcinacie się od tego, odchodzicie. Nie, nie zwracacie uwagi właśnie na to, na innych. Nie, nie, nie bierzecie pod uwagę, jakie wasze działania niosą za sobą konsekwencje wobec innych osób. Jesteście bezkompromisowi w tym miesiącu. Sprawy relacji, sprawy uczuć, sprawy serca. Możecie być, możecie być na rozdrożu, możecie mieć więcej niż jedną osobę, z którą jesteście związani w jakiś sposób romantyczny bądź romansowy. Możecie mieć takie poczucie, że nie chcecie stracić ani jednego, ani drugiego. Możecie, no możecie balansować, tak, pomiędzy dwoma, więcej niż jedne, jednym związkiem bądź relacją. W waszym sercu też jest takie właśnie, nie ma gotowości, aby zostawić jedno czy drugie. Wy chcecie utrzymać, chcecie trzymać, jak to się mówi, dwie sroki za ogon. I to będzie wymagało od was nie lada gimnastyki. Ale mam takie wrażenie, że wy chcecie podjąć to wyzwanie. I dla niek- a dla niektórych osób, dla ko-, dla innych może być taka sytuacja, że wy jesteście wybierani spośród więcej, tak, spośród większej ilości, że osoba, z którą jesteście związani właśnie partnersko, romantycznie, jest jeszcze uwikłana w jakieś inne relacje i tutaj jest po prostu oczekiwanie, co się wydarzy. Może też sprawy związane z waszą pracą, sprawy związane z waszym zarobkowaniem, sprawy związane z właśnie, no, z jakimiś aktywnościami zawodowymi, zarobkowymi będą tutaj też utrudniały, będą utrudniały wasz, no, wasze, wasze relacje partnerskie. Tak? Będzie trzeba się nie la-, nie lada nagimnastykować, aby znaleźć czas i właśnie na te, na tą relację, związek, w którym jesteście i na wasze, na waszą pracę zawodową. Jeżeli chodzi o sprawy związane z pracą, macie królową denarów, więc Więc dobrze, jest to karta obfitości, jest to karta, jest to karta właśnie takiej zręczności posługiwania się tą materią, jest to karta właśnie dobrego, dobrej organizacji swoim czasem, swoimi zasobami, karta inwestycji, karta takiego dbałości o swój ogródek, tak? O to, co, co macie. Więc bardzo, bardzo dobra karta jak na, jak na sprawy zawodowe. Awanse mogą się komuś przytrafić, właśnie jakieś nowe, nowe propozycje zawodowe, takie zadowolenie w tej sferze, tak? Królowa denarów, ona się cieszy tym, co ona ma. Ona jest z tego zadowolona i dba o to, więc sprawy związane z, z pracą, z finansami będą, będą w tym miesiącu cieszyły, mam takie poczucie. Dobrze, kochani, tak dla Was widzę ten miesiąc. Życzę Wam, życzę Wam, aby te energie jak najlepiej, jak, jak najlepiej się z Wami obchodziły. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia w następnych miesiącach. Pa, pa!